Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Wujek Radzioo, a dzisiaj kontynuujemy naszą jakże wspaniałą i trochę prześmieszną przygodę w South Park, więc mamy aktualnie udać się do ratusza. Zobaczmy, którędy będzie najszybciej do ratusza. Czyli tutaj jeszcze niżej, okej. Oj. Oj. Przepraszam, tutaj mi coś wyrzuciło. Dobra. Oj.
Oh shit. How long was I asleep? Did I miss anything? Oh, all right then. Peace out.
Oj, dużo cię ominęło, dużo cię ominęło, chłopcze. Na się ręczniku. Nie pamiętam, czy tutaj mamy... Dobra. Czy jednak nie, okej. Tu jest krabol, więc na razie się nim nie przejmujemy. Chcemy dotrzeć do ratusza i spróbować coś zadziałać więcej. Dobra, tu jest ziomeczek. Lećmy, lećmy, lećmy.
Yeah! Woohoo! We won, bitches! We won! Yeah! Yeah!
That vigilante's taking all the fun out of law enforcement.
The whole mayor's office is blocked like a fortress. How can Cartman do that? He can do whatever he wants. He's mayor. Look, up in the window.
Fuck you guys. I'm gonna pass so many laws and fuck you guys so hard right now.
Oh, no.
It's over. We lost.
But we can't lose. Face it, Kyle. Thanks to the new kid, Cartman is mayor, and there's no one left to help us.
New kid. New kid, come in.
Who is that? Pretty sure that's Morgan Freeman.
<laughs>
New kid, there's been some kind of time shift anomaly. I can only assume it came from your ass. Come to the taco shop. We have to fix this.
You heard the man. All Freedom Pals report to Freeman's Tacos now.
Party in the evidence locker.
No dobra, to co? Taco Shop był gdzieś tu.
After we nab that vigilante.
Gdzie był Taco Shop? City Wong. A, tutaj. Okej, czyli po prostu w lewo. Właśnie, przepraszam. W prawo. W drugie lewo. Jeszcze powchodźmy sobie oczywiście. Dobra, tutaj mamy chyba wszystko. Kobi, uderzaj. Dobra, dzień dobry.
Aha! The Farting Vigilante. Do you have a few moments to answer some questions?
Nie, dziękuję, lecimy dalej. Ja tylko zaglądam tutaj sobie, żeby zobaczyć, czy
The farting vigilante stinks.
tutaj coś mamy jeszcze do zrobienia. Jak już mamy po drodze, to oczywiście sobie zajrzymy. The-Mobile. Dobra, tutaj nic nie było, z tego co dobrze pamiętam.
Keep my daughter out of your farting capers. Ivy League school.
Zablokowane, ale moi drodzy, mamy tutaj oczywiście coś, czego jak nie... Aha, przepraszam bardzo, to nie to. To miała być dmuchaweczka. Mamy naszego kumpla, którego możemy tutaj użyć. Więc zróbmy to tak na dobry początek odcinka.
Tool shed's here. Ugh.
Sądzę, że niedługo będziemy zbliżać się
Awesome.
do końca naszej tutaj serii z tego, że South Parka. Dobra, co tu znaleźliśmy? Klucze do walizki CBA. Dobra. Zobaczmy, co w niej jest. Wściekłość kokainowego dziecka. Okej. Ciekawe, ciekawe. Dobra, tu 50, tu 50, ale nie mamy ani tu, ani tu, więc nie bierzemy tego. Dobra, zobaczymy jeszcze u Tomasa.
Got some new items in stock, new kid. I know how much you love medical supplies.
Możemy sobie tutaj jakieś dodatki kupić, ale na razie nie.
Later.
Dobra, tutaj mamy Wszystko. W banku chyba nikogo nie ma.
Gee, could that be?
Dobra, w banku nie ma nic. Wejdźmy jeszcze tutaj. Tutaj chyba coś było. Nie, jednak mi się... Ale tutaj coś mi się pokazuje, że... Aha, przytrzymaj tylko tą. Dobra.
This is so fun! We should take the law into our hands more.
All right, the new kid's here. Morgan Freeman says he can help us stop Cartman. How do we stop him now? He's already been elected mayor. It's the new kid's fault. He farted us forward in time.
New kid, your farts have sped up time. We have to somehow go back and stop Mitch Connor from ever rising to power. This is the 7-layer Quesarito Chipotle Beefy Nacho Supreme. The last time someone tried it, they farted so bad it created a wormhole that made time travel possible. Now, I have to warn you, friend. Once you eat the 7-layer Quesarito Chipotle Beefy Nacho Supreme, there is no going back. Make sure you have everything you need before you eat this. Do you understand?
Tak jest, rozumiem.
So you're ready to eat the 7-layer Quesarito Chipotle Beefy Nacho Supreme?
Oczywiście, jestem gotowy jak zwykle. Albo wręcz jak nigdy. To co? Zjedzmy ciupole.
Now you must fart back in time to before Mitch Connor was sworn into office. You can do it. You just have to believe in yourself.
Dobra. Wierzę w siebie.
New kid, I don't think it's working. Are you sure you're believing in yourself? Oh no, you didn't believe in yourself. You didn't believe in yourself.
No dobra, czy wystarczająco uwierzyliśmy w siebie? Jest ciemno jak diabli. Widzę, że chyba cofnęliśmy się ciut
Merry Christmas!
za bardzo.
Happy holidays, y'all! Yeah, it's Christmas again. Let's get fucked up!
What the fuck?
We're too late. The new kid sent us forward in time to when Cartman is already mayor.
You have to take us back, new kid. Back to before this all happened.
It isn't working.
I think maybe the new kid has a fractured butthole. Fractured butthole? That's ridiculous.
Toolshed is right. We have to get the kid to a doctor fast.
Be careful, new kid. South Park is a really scary place on Christmas.
Oh, hey, boys. Merry Christmas. You guys. I'm so fucked up. I feel like it's been Christmas for a year. What they put in these drinks?
Mr. Mackey, there's cheese in your alcohol. You have to stop drinking.
No, but it's the holidays, boys. You guys, nothing wrong with a little drink on the...
Oh, God, it's them again!
No nie, z takimi słodziakami mamy walczyć?
Now, don't be scared, y'all. We're simply here to celebrate the coming of our Lord and Savior. Merry Christmas, everybody. Hey, look, it's the vigilante the mayor told us about.
If we murder him, we get a prize.
Yay! Yay!
Today is the last day of the rest of your life.
My Christmas gift to you. Woohoo! Praise Satan!
Dobra, chociaż jednego.
You didn't deserve that turn anyway.
Oh, Foxy, your dark magic is just excellent! Hail Satan! Nothing finer than hellfire!
Dude, these critters are impossible to beat. They're gonna kill us. It's over, man.
Wait a minute. It's Christmas. I know who can help. New kid, you have to pray to Christ.
Yes, yes, of course. New kid, you have to put your faith in Christ. Do you understand? Pray to Jesus, new kid. It's our only hope. That's not enough, new kid. You have to pray to Christ more. Beg for his salvation.
No dobra, damy radę.
Come on, new kid, put your faith in Jesus. Pray to Christ or we're all dead.
Dobra, dobra, damy radę, damy radę, damy radę. Tak jest!
The new kid did it! Someone's coming!
All right, who the fuck called Santa down from the
Guy, you killed my reindeer. Ho, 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 yeah.
Hey, look, it's Santa Claus! Santa Claus? Well, now maybe we can eat his flesh. Hail Satan!
Oh, you little fuck critters again, huh? Santa's gonna kick the shit out of you.
Zobaczmy, czy możemy... Tak, możemy pozmieniać. Dobra, to tak. Dawno nie mieliśmy tutaj Mosquito.
Mosquito!
I dawno też nie było latawca. Nie, nie było Speeda. Może Speeda weźmiemy tym razem. Dobra, tego zostawimy, bo ten umierając nam tutaj dużo, dużo pomaga.
One great.
Okej, rozpocznijmy walkę po raz drugi.
Well, shucks, we weren't expecting Santa to show up. Whatever will we do? We're in a bit of a bind, Rabbity. Don't be sad, Barry. Shucks, I can just sacrifice myself. Hooray!
Santa's about to go to town on your ass.
To wzywa nam pierniczka, więc wezwijmy pierniczka. Zobaczmy, co on tutaj będzie mógł zrobić.
Here comes Raccoony.
Okej.
Looks like you caught a few flies in your grill. Maybe keep your mouth closed next time. Going for blood, guys.
Dobra, kogo tutaj mamy? Tego mamy. Właśnie chciałbym objąć jak największą liczbę zwierzaków, słodziaków. I chyba tutaj mamy najlepszą opcję.
Time is only once a year. We can hardly wait, 'cause it's so near.
I'll drink to that. You don't get to go.
No dobrze.
Hail, Satan, it's my turn. Here I come, kid. It's so great when we all work together.
Okej, więc tak. Pociśnijmy troszeczkę tutaj.
Let's see you
To try that after we nibble out your eyeballs. That is funny, no way!
No dobra, ale jak staniemy tutaj, to uda nam się odeprzeć tą dwójkę.
Satan will hear about this critter abuse.
Więc będą mieli chwilkę czasu, żeby
Ow! Gotcha!
tutaj dotrzeć.
Yeah! Time to move.
Dobra, załatwmy tego w chwili obecnej.
Live fast and die young. You have the right idea, Fast Pass. Yeah, I learned that one from a family circus strip.
Wolałbym tamtemu dać obrzydzenie, więc zróbmy to.
Oh, dear.
I zszokujmy oczywiście tamtego na samym końcu. My tutaj w trójkę sobie poradzimy.
Like South Parks are agape in amazement.
Mam nadzieję, że poradzą sobie.
Oh boy, time to rain fire.
Oj, to będzie mnie dużo kosztować. A, i teraz będzie supermoc.
Isn't hellfire swell?
Więc tak, Szybcior musi zostać uzdrowiony jak najszybciej. Haha.
Who wants deer ticks?
O, kiepsko, kiepsko, kiepsko. Ale jak ten zginie, to będzie mógł dalej sobie działać, więc akurat tym się zbytnio nie przejmuję.
Can't do nothing.
Fresh as a fawn again.
This might get ugly.
Dobra, użyjmy supermocy i
Quit bothering our beaver.
wysadźmy się. Tak, tylko troszeczkę.
Here I come. Satan sends his warmest regards.
No dobra, kiepściutko, kiepściutko, ale tutaj zaraz będziemy mieli dokończoną naszą sytuację. No dobra, innego wyjścia nie mam.
Oh, harder, master. Beat me harder. That's straight from Satan.
I'll have you in stitches.
Dobra, uzdrówmy się, bo będzie z nami kiepsko, jeśli tego nie zrobimy.
It's disease spread time.
Oczywiście nasz motylek może tutaj się troszkę uzdrowić, atakując.
You can.
Look, oh, can't we all just be friends with
A my kończymy z dwójką.
That's one less creature staring.
Więc jest całkiem nieźle.
Well, these things seem eternal. Go interrupt someone else's satanic ceremony, you silly goobers.
O nie! Święty Mikołaj oberwał.
About damn time. <laughs> Yeah. Heal. All better. Now I feel perfect. Well and true.
Dobra, ten niech sobie zostanie, więc może obniżymy... A, losowy status niech będzie.
Well, just all turned around.
Dobra, lejemy go. Ustawiamy pierniczkę, chociaż moglibyśmy tutaj ustawić sobie obronę.
Season's beating.
Oj, właśnie.
I'm gonna kill out there.
To tak, tym może
Now you see me.
dokończymy dzieła.
Congrats, super friends. Prepare to be swarmed.
A ten pomoże nam tutaj się ożywić.
If only this worked on my mom.
Dzięki temu będziemy mogli powędrować sobie tam, ale niestety nie widzę, gdzie atakuje, więc...
Oh, shucks. I can't even do any evil this turn. Bet you can't handle
Nie, zostawcie świętego Mikołaja.
this.
Turn denied.
Bring the dark orb. The human's warm body would make a perfect den. I'm so burning.
A, on uzdrawia. Święty Mikołaj raczej na razie nie potrzebuje uzdrowienia, więc zróbmy coś takiego. Oczywiście ustawmy, może pójdźmy dalej, ustawmy tutaj pierniczka. Dzięki czemu kupimy sobie troszkę czasu.
I'm all pepped up and ready.
Dobra, a tego zmieciemy. Chociaż troszeczkę.
Taking a blood sample now.
If killing kids is wrong, then I don't want to be right. That really warmed him up. It took us 4.
Dobra, ta jest troszkę zmrożona, więc
I'm burning to death. Wow.
spoko. Może coś zróbmy tej.
Oh, I sure didn't want that for Christmas.
Osłabienie obrony, więc całkiem, całkiem. Nasz Mikołaj strzeli dwójkę. Jeden pada, więc zostało tylko nam dwóch przeciwników do pokonania.
Let's take things fast.
It's not the fruits.
Okej.
Not even a citronella candle will save you now.
No bo ten za dużo nie zrobi, ale my coś zrobimy, coś możemy zrobić. Tak, możemy pokonać sarenkę.
I put down 3 of the 9 comics I was reading just to watch this.
I hope you kids aren't squeamish.
I zostanie nam, o nie, święty Mikołaj.
Things are about to get sleep forever, little fella.
Pada. Więc pomijamy turę.
Everyone try to keep up.
I lecimy z ostatnim towarzyszem
That
złego człowieka. Dobrze, zrobimy sobie krótką przerwę i cięcie, więc widzimy się już niedługo po krótkiej przerwie. No dobrze, moi drodzy, wracamy po małym cięciu. Jak widzicie, w South Park nie dzieje się najlepiej. Ale mamy trochę prezentów, które możemy sobie zebrać.
Tina! Tina, I'm sorry!
Dobra, zobaczmy, czy kogoś tutaj nam...
Sup, bro?
Czy ktoś tam zaraz tutaj nie wyskoczy, bo jajo z przepisem na nieśmiertelność. O! Tworzenie, proszę bardzo. Co tu jest? 8 regeneracji supermocy. Dobra, zobaczmy w artefaktach na szybko. Może tą drugą umiejętność zamienimy? No właśnie, obrażenia efektów. Nie chciałbym tego ruszać, bo tego też nie chciałbym zbytnio ruszać. Mamy za to plus 6. Dobra, zobaczmy, czy mamy coś jeszcze ciekawszego, co nam daje same plusy, a nie minusy. Okej. Ekwipunek. No trochę rzeczy mamy, więc spróbujmy przedrzeć się dalej.
Hey, stand back, kids. We got a lot of abortions today. It's Christmas.
We need a doctor to look at our friend's asshole.
Let me guess, it's got a big crack down the middle. Ha ha.
No! Please, you have to listen. None of this is supposed to happen. The mayor has to be stopped. We know how to do it.
The mayor? That scumbag made the town the shithole it is today.
We can put a stop to it, please. Just look at our friend's ass.
Yeah, it's fractured all right.
Can you fix it?
I put a splint on it and a little sling to take pressure off the sphincter.
Try it, kid. Try to take us back.
No dobra,
Holy shit, dude!
spróbujmy jeszcze raz cofnąć się w czasie, żeby zapobiec
You can do it, new kid. Got you, butthole.
tej demolce w South Park. Zobaczymy, czy się uda i czy nie cofniemy się za daleko, do tyłu albo do przodu. Dobra, alternatywny ja.
Honey, your friends are at the door and they want you to come out and play. We should be happy that he's made friends in this town so quickly.
We came here to hide. More friends just means more trouble.
You're being paranoid. You need to lay off that stuff. It's changing you.
Oh, lay off! It's the one thing that helps me relax from your stupid shit! Oh, hey, whippersnapper. Didn't see you there.
Your friends are downstairs, kiddo. Get out there and play.
<laughs> Yeah.
<laughs>
Okej, czy jesteśmy we własnym domu, ale jednak nie do końca. Więc na tym zostawię was w tej niepewności, co się będzie działo dalej, jak bardzo cofnęliśmy się w przeszłość. Więc jeśli chcecie dowiedzieć się więcej, zapraszam do kolejnego odcinka, który już niedługo pojawi się na kanale. A teraz wam wszystkim dziękuję. Trzymajcie się, cześć!